Gang Albani, Albański Raj. Budzę się rano w albańskim raju. Choć niektórym kończy już się tutaj film. W kącie stoi baba z harmonią i dwie Rumunki, co się nawzajem kroją. Co tu robi kurwa Miss Albania? Pewnie Popek wygrał ją w karty. To pierwsza dama naszego gangu. Wjechała w bikini i zbiera opłaty. Po krótkim wstępie i jej występie wzrokiem szukam czegoś, żeby zatkać nos. Bałkański towar czesze tak mocno, że na całym ciele nam się jeży włos. Popijam napój mocniejszy od czaju, pochodzący z dalekiego kraju, a recepturę jego znają tylko hodowcy najstarszych wielbłądów w Dubaju. Jakaś wariatka pseudocwaniara chciałaby wpuścić do kieszeni mi węża. Niestety jestem w albańskim raju i odprawiam ją z kwitkiem do męża. Ktoś mi polewa kolejną szklankę, a shisha leci tutaj z ust do ust. Jak masz ochotę na fajne cycki, z chęcią podpiszemy twój bujny biust. Gang Albani, styl kozak. W albańskim raju zasiada w lożach, więc nie podskakuj bardzo wysoko, bo cię wyniosą na butach i nożach. Finish, bo za chwilę filmu koniec. Końcowy napis i bombi bye bye. A na refren wjeżdża tutaj król, lecimy na grubo, popuś graj. Heszkę w meszkę him, keszkę w meszkę him, ryszki, szyszki, szyszki, to król Albanii. Szere, mere, choczoż też toż, sztara, sztasz. Rochnisz, niż, ochnisz, niż, kurwa, szwa. Budzę się rano w albańskim raju i piję rakiję zamiast browarów. Widzę, jak turyści wokół straganów. Cyganka kradnie 100 albańskich dolarów. Odwraca się napięcie i idę dalej. Baba z wąsem daje mi gitarę. Więc siadam na murku i zaczynam grać. I leci mniej więcej to jakoś tak. Heszkę w meszkę him, keszkę w meszkę him, ryszki szyszki to król Albanii. Szeremere, choczoż też toż, sztara sztasz, rochnisz niż, ochnisz niż, kurwa szwa. Siadam przy stoliku, zamawiam biachtę, biorę łyka wódki i palę trawkę. Rozsypuję koks, podaję kartę i oglądam film.
Hydrozagadkę. Przysiada się do mnie książę z Rumunii i pyta, skąd znam tak dobrze albański. Jeden z gwardzistów na ucho mu mówi. Cyganka bez oka nauczyła go w Anglii. Kończy się film. Hydrozagadka. Najlepszy film, jaki widziałem w życiu. I widzę osiołka w pięknych sandałkach i płacę za niego 1 000 000 albańskich lirów. Wskakuję na niego z gracją dżokeja. Przymierzam bezkresy albańskiego raju. I nagle strasznie zaczęło piździeć. I budzę się o świcie w śmierdzącym garażu. Heszkę w meszkę him. Keszkę w meszkę him. Ryszki, szyszki, szyszki. To król Albanii. Szeremere, choczoż też toż sztarasztasz. Rochnisz niż, ochnisz niż, kurwa, szwa.